Pojawiło się w komentarzach przed dzisiejszym meczem Polska-Litwa, gdzie nasze szczypiornistki grają preeliminację w meczu, że w kadrze Polski nie ma reprezentantki Elbląga. Chyba nie wszyscy kibice wiedzą o tym, że jedną z bardziej znanych właśnie reprezentantek w kadrze Polski jest Katarzyna Koniuszaniec, elblążanka, rodowita. I ona gra w reprezentacji. Dzisiaj pewnie też zagra w meczu i dlatego między innymi chcemy z nią zamienić parę słów. Spotkaliśmy się w miejscu zakwaterowania w hotelu Elbląg na Starym Mieście. Jest z nami Katarzyna. Państwo się przyjrzyjcie, to jest naprawdę nasza elblążanka, reprezentantka Polski. Jak pamiętam, to sukcesów również sporo zanotowała, nie tylko z kadrą, ale również w zespołach klubowych. Jest mistrzynią Polski. Kilka lat wstecz Mistrzostwo Akademickie Świata również uzyskała, więc trochę tych sukcesów jest. Katarzyna sporo tych meczów już w reprezentacji rozegrała się jako elblążanka, choć nie reprezentując Elbląga.
No zgadza się, troszeczkę już meczów rozegrałam, odkąd wyjechałam z Elbląga. To już w pierwszym sezonie zdobyłam to Mistrzostwo Akademickie Świata. W pierwszym sezonie już w wakacje zagrałyśmy właśnie w większości w sumie jeszcze już jako gdański zespół z trenerem Cieplińskim i no, zdobyłyśmy te złoto. W zeszłym sezonie mistrz Polski z trenerem Tomasem Orneborgiem. No i
Wcześniej brązowe medale, jak pamiętam.
tak, dwa brązowe medale z Vistalem Gdynia właśnie, także srebrny medal z Dublexem AZS AWFiS Gdańsk. No także troszeczkę tego jest.
Czyli elblążanie jednak powinni wiedzieć, że jest taka reprezentantka, a w Elblągu faktycznie tych reprezentantów Polski w różnych dyscyplinach za dużo nie mamy.
No mam nadzieję, że troszeczkę się rozniesie też, bo dzięki temu nasza dyscyplina będzie bardziej znana. I tak wszystko idzie do przodu dzięki no pewnie głównie męskiej drużynie piłki ręcznej. No ale powoli, mam nadzieję, te preeliminacje pomogą nam, żeby bardziej rozpowszechniać ten sport.
Piłkę ręczną w Elblągu bardzo lubimy, zresztą dobrze wiemy, a przynajmniej ja, że grałaś również w pewnym okresie swojego życia sportowego w Starcie. Coś potem się zdarzyło, że odeszłaś na wybrzeże bezpośrednio do Gdańska.
Tak, grałam w Starcie. Trener Ringwelski, można powiedzieć, zaciągnął mnie do ekstraklasy w wieku 15 lat już.
I po 6 latach grania w starcie, może bardziej powiedzenia, <laughs> siedzenia na ławce, wyjechałam do Gdańska. Trener Jerzy Ciepliński zaproponował mi kontrakt z gdyńskim AWF-em i na to się zdecydowałam.
To on wypatrzył tą twoją lewą rękę?
No możliwe, że tak. <laughs>
No to ma dobre oko w takim razie.
Tak, Jerzy Ciepliński ma bardzo dobre oko. <laughs>
Ale później trafiłaś pod skrzydła innego trenera.
Zgadza się. Później trafiłam pod skrzydła trenera Orneborga z Danii, ponieważ podczas kiedy nasz klub niestety zbankrutował, Gdański, przepraszam, to przeniosłam się do Gdyni. Przez chwilę tam trenerem był trener Gościński, natomiast po 2 miesiącach znowu trener Ciepliński przejął władzę nad klubem gdyńskim.
Niedawno podczas jednego z meczów Startu rozmawialiśmy z trenerem Cieplińskim właśnie między innymi o tobie. Pytałem go, mówi, że bardzo by cię chciał teraz w tej chwili na przykład w Starcie mieć, chociaż zdaję sobie sprawę, że to jest raczej trudne.
<laughs> No niestety dziewczyny akurat w starcie nie mają takiej, można powiedzieć, rasowej prawoskrzydłowej, bo nie wiem nawet, czy jest jakaś leworęczna zawodniczka, która gra na tej pozycji. No natomiast na razie dobrze mi się wiedzie tam w Gdyni i już też to troszeczkę jest takie moje miasto, moje trójmiasto i jak na razie wiążę przyszłość z gdyńskim zespołem.
Marzy ci się Brazylia, Rio de Janeiro?
Oj, bardzo mi się marzy.
Ale jakie kroki trzeba w takim razie stawiać byłoby, żeby tam się dostać?
Myślę, że byłoby. Trener już Kim Rasmussen właśnie powiedział nam, że on chce wygrać te preeliminacje, chce wygrać eliminację, pojechać na mistrzostwa do Serbii, no i nie tylko żeby tam być, tylko żeby zdobyć medal, a dzięki właśnie tym medalom czy takim premiowanym miejscom na takich mistrzostwach można dostać się wtedy na olimpiadę do Brazylii.
Tu dzisiaj gracie ten mecz preliminacyjny z Litwą. Myślę, że nie powinno być większych problemów z wygraniem tego meczu, co nie znaczy, że koncentracja musi być do końca, ale dopiero schody chyba się zaczną później, wtedy kiedy po tych preeliminacjach trzeba będzie walczyć już łeb w łeb z tymi, którzy czekają.
Zgadza się, tak. Dzisiejszy mecz mam nadzieję, że będzie i tak, i tak dla nas bardzo pomocny, ponieważ będziemy mogły przećwiczyć sobie różne warianty i no, nie widzę innej opcji, jeżeli tylko wygrana naszej reprezentacji. Litwa jest z tych 4 zespołów najsłabszym zespołem, można powiedzieć, bo przegrały również z Włoszkami. No ale na pewno będziemy skoncentrowane i będziemy chciały no, jak najlepszy wynik osiągnąć dzisiaj.
No i zobaczymy, co dalej. <laughs>
Kasiu, w tej drodze życiowej, którą prowadzisz do tej pory, to tak widać, że układasz sobie faktycznie koleje. Czy teraz po ukończeniu studiów zakładasz jeszcze jakąś dłuższy okres gry? A co dalej?
Czy co dalej, to jeszcze nie wiem, nie zastanawiałam się. Można powiedzieć, że żyję chwilą, tak? Cieszę się, że jest tak, jak jest i nie myślę o jakiejś dalekiej przyszłości. Dopóki mi zdrowie pozwala, jest forma, to będę starała się grać jak najdłużej.
No, dziewczynom się wieku nie wypomina, ale ubiegają, lecą te lata. Gdzieś tam pewnie w głowie tkwi jakieś, nie wiem, może przyszłe macierzyństwo, no jakaś rodzina.
No na pewno jest to w głowie, no ale czekam strasznie na te mistrzostwa w Serbii i mam nadzieję, że dojdziemy do nich i będę mogła w nich wystąpić.
Czego można wam życzyć? Mówię w tym momencie o całym zespole, choć przez ciebie, jeśli chodzi o ten dzisiejszy mecz.
Przede wszystkim zdrowia, żeby nikt, żadna zawodniczka nie doznała żadnego urazu i oczywiście wygranej.
No więc tej wygranej to już na pewno nie życzymy, tylko wręcz domagamy się. Zmiećcie z parkietu te Litwinki, oczywiście w walce fair play.
Tak, oczywiście, jak zawsze, walka fair play musi być.
Proszę przekazać pozdrowienia pozostałym koleżankom z zespołu. Będziemy na meczu, nagramy parę przynajmniej ujęć. Może nam się trafi coś, co będzie pokazywało również twoje znaczenie, jeśli chodzi o osiągnięty dzisiaj wynik.
No to strasznie serdecznie pozdrawiam wszystkie dziewczyny z zespołu, przesyłam całuski. Oczywiście i wszystkich Elblążan, kibiców, którzy przyjdą dzisiaj nas dopingować, cały sztab szkoleniowy, fizjoterapeutów, naszego doktorka i moją Patrycję Mikszto. <laughs>
No a ja przy okazji chyba za ciebie pozdrowię również twoich rodziców, bo oni też na meczu będą.
Tak, dziękuję bardzo.
Dziękujemy za rozmowę.
<laughs> Dziękuję.